Remont ruszył w tym roku. Zakończy się w roku przyszłym, czyli 2025. Remont był planowany od dawna, ale brakowało kropki nad i, czyli decyzji o finansowaniu, ponieważ te koszty okazały się dosyć znaczące. Remont był niezbędny z tego powodu, że zamek ulegał degradacji w związku z tym, że przestała tak naprawdę działać kanalizacja deszczowa. Wszystkie opady wsiąkały w mury, po każdych opadach w naszych kazamatach stała woda i to w dłuższej perspektywie mogłoby doprowadzić wręcz do zawalenia się tego budynku.
Te stropy, które były w najgorszym stanie, znajdowały się na części północnej tarasu i zostały całkowicie rozebrane i wykonane całkowicie na nowo. Ten etap mamy już za sobą. Tutaj musieliśmy się mierzyć z takimi wyzwaniami jak odkrycie pewnych elementów, które nie były zinwentaryzowane, nie były widoczne przed rozbiórką, dzikie ściany, które powodowały, że musiał zostać przeprojektowany układ nadciągów. Pracujemy pełną parą mimo zimowej aury. Umowę podpisaliśmy w czerwcu, natomiast tutaj prace na zamku rozpoczęły się tak naprawdę na przełomie czerwca i lipca i w zasadzie od lipca już tutaj działamy, wyburzenia, rozbiórki i to jest to, co wykonywaliśmy od początku i co wykonywać będziemy prawie że do końca, ponieważ musieliśmy tą pracę sobie podzielić na pewne etapy. Budowa nie jest łatwa. Jest tutaj w zasadzie jeden dojazd na cały plac budowy. Nie mamy możliwości podawania sobie materiałów wokół tarasu, ponieważ otacza nas teren zabytkowego też parku.
Remont piwnic i tarasów jest w całości finansowany ze środków miasta Wrocław. My od dłuższego czasu zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że stan tego obiektu, właśnie mówimy tutaj o tych tarasach, on szybko się pogarsza i on wymaga prac. Mając tego pełną świadomość, staraliśmy się również o finansowanie zewnętrzne. Przypomnę, w ubiegłym roku w dwóch edycjach rządowego programu odbudowy zabytków, między innymi remont tych piwnic i tarasów Zamku Leśnickiego znalazł się we wnioskach wysłanych przez gminę Wrocław. Dwa razy wysyłaliśmy po 10 wniosków, wśród nich również Leśnicę. Dwa razy nie udało nam się przejść z Leśnicą. Skoro nie dostaliśmy tego dofinansowania rządowego, musieliśmy to robić z własnych środków, bo stan techniczny obiektu był naprawdę zły i wymagał natychmiastowej interwencji budowlanej. Ta interwencja budowlana trwa. Koszt to jest około 5 milionów złotych.
Na tym fragmencie prowadzimy rozbiórki, tak jak widać. Tam układamy keramzyt, nowy keramzyt, nowe warstwy.
Natomiast zupełnie z boku będziemy widzieli, że mamy już te warstwy przykryte, ten keramzyt przykryty warstwą stabilizującą cementową. Tutaj pojawia się nam dosyć sporo różnych <laughs> warstw. Mamy stropy żelbetowe w tej części północnej. W części zachodniej i południowej mamy sklepienia ceglane. Następną warstwą jest warstwa keramzytu, która tutaj jest taką warstwą i termoizolacyjną, i jakby wyrównującą nam poziomy. Następnie mamy już warstwę nośną podposadzkową, to jest 12 cm betonu zbrojonego siatką z prętów stalowych. I na tych wszystkich warstwach układamy aż 18-centymetrową kostkę granitową. Jesteśmy też teraz w trakcie ustaleń, ponieważ koryta odwadniające, które były prowadzone po tarasie, jesteśmy w trakcie ustaleń, ponieważ zaproponowaliśmy zmianę tych koryt żelbetowych na granitowe. To jakby dodaje tutaj duży aspekt estetyczny. Przy okazji prac na tarasie wymieniamy również kanalizację sanitarną wokół zamku. Praktycznie pracujemy z każdej strony. Część wschodnia została już wymieniona. W tej chwili kończymy pracę na części zachodniej. Później od części południowej będziemy to spinać. Te prace mają się ku ukończeniu. Zostało wymienionych prawie 20 studni. Do tego orurowanie. Wszystkie spusty z zamku będą sprowadzone właśnie do tej kanalizacji, którą wymieniamy. Wiedzieliśmy o tym, że w trakcie naszego remontu pałac będzie czynny, będzie funkcjonował. Natomiast nie byliśmy chyba do końca świadomi też, jak duże to jest obłożenie. Musimy się dograć z użytkownikiem, z tymi osobami, które tutaj przychodzą, żebyśmy mogli wspólnie tutaj funkcjonować, mając tak naprawdę cały czas jedno wejście i na teren budowy wspólne, i na teren zamku, na te zajęcia. Także tutaj są pewne wyzwania, głównie bezpieczeństwo. Warto wspomnieć tutaj, że zbliża się taki czas, że będziemy wykonywać prace rozbiórkowe zarówno w wejściu głównym, jak i w jego najbliższym sąsiedztwie. I wówczas wejście główne do zamku tutaj od strony Placu Świętojańskiego będzie zamknięte. Wtedy udostępnimy dla Państwa dojście boczne, które wspólnie z zamkiem odpowiednio oznaczymy i na pewno tutaj dyrektor zamku zadba o to, żeby każdy wiedział, że to wejście boczne jest dostępne.
Tarasy są wspaniałą, przepiękną przestrzenią i zamierzamy je wykorzystywać na różne wydarzenia. Również kazamaty chcemy wykorzystywać na wydarzenia, ale także udostępniać je po prostu do zwiedzania. I na pewno planujemy sporo znaczących wydarzeń w przyszłym roku i zaczniemy od takiego naprawdę mocnego akcentu, ponieważ W czerwcu w zamku odbędzie się przegląd sztuki Survival. To już jest oficjalna informacja. To będzie oznaczało, że będziemy mieli tutaj setki fanów sztuki współczesnej. Serdecznie zapraszamy. Ale to będzie dopiero początek. Oczywiście Dni Fantastyki, które w tym roku odbyły się w kampusie Pracze, powrócą również do Pałacu Leśnickiego, odbędą się tutaj. Po drodze oczywiście tradycyjna Noc Świętojańska, ale również piknik Lelenfant i wiele innych wydarzeń.